Cześć! To kolejny odcinek na kanale Poradnik Kosmetologa. Jeśli podoba Ci się mój kanał, zasubskrybuj go. Dziś dowiesz się, w jaki sposób samodzielnie w domu możesz wypielęgnować swoją skórę dłoni. Pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób sama możesz wypielęgnować skórę dłoni, przygotując gorącą kąpiel dla swoich dłoni. Potrzebne Ci będzie do tego oliwa z oliwek, olej kokosowy, nagietek e, oraz mlecz. Oliwa z oliwek e, ma również dosyć duże właściwości nawilżające, ale bardzo duże właściwości nawilżające ma olej kokosowy. E, nawilża oraz regeneruje e, suchą skórę. Nagietek ma bardzo duże właściwości lecznicze, ponieważ goi wszelkiego rodzaju rany. Dlatego jeżeli masz szorstką skórę, to idealnie sprawdzi się i zregeneruje i wygładzi szorstkie i spękane dłonie. No i właśnie w, wykorzystując tylko te kilka produktów, możesz przygotować super kąpiel do...
Potrzebujecie kwiaty mleczu, nagietek, olej kokosowy i oliwę z oliwek. Proste. Do y, miski ja przygotowałam tutaj już garnek z ciepłą wodą i na to miska. Teraz będziemy odpowiednio wkładać, ponieważ olej musi się rozpuścić. Wlewam oliwę z oliwek. Do tego jedna czwarta szklanki powinno być um, oleju kokosowego, pół szklanki oliwy z oliwek. W ciepłej wodzie rozpuszczają się oleje. E, oleje muszą się rozpuścić i chodzi o to, żeby podgrzać, żeby cała ta kąpiel była faktycznie ciepła. Nie może być gorąca, ma być ciepła. Rozpuszczamy sobie oleje. Następnie dokładamy łyżkę nagietka, kolejno łyżkę mleczu. Mieszamy.
Możemy włożyć dłonie. Sprawdźcie tylko przed, czy nie jest zbyt gorące. Około dziesięć do piętnastu minut, e, moczymy dłonie, e, w tym przygotowanym naszej kąpieli. Następnie możemy zo-, pozostawić na dłoniach, e, tą tłustą poświatę, włożyć rękawiczki i pójść spać. Natomiast jeżeli będziecie uważać, że, e, dłonie są zbyt tłuste, możemy zmyć pod bieżącą wodą i gotowe. Zobaczycie, że na drugi dzień Wasze dłonie będą miękkie, delikatne i przede wszystkim nawilżone.